Kto z nas najwięcej siedzi w telefonie?
A ja umiem pływać.
Dla dziewczynów. Cześć wszystkim, tu Yoto Mama, przychodzimy do Was z nowym vlogiem.
Kwiatki zapomniałam kupić.
Słuchajcie, szykujemy się do wyjazdu na kolejne zawody Mai. Jedziemy do Świebodzic i akurat wygooglowałam, że obok jest Wałbrzych i tam też jest piękny zamek, ogólnie piękne miasto.
Jaki zamek?
I jest bardzo blisko, chyba około 10 minut jazdy z Wałbrzycha do Świebodzic, więc po prostu będziemy nocowali w Wałbrzychu, a jutro już odbędą się trzecie zawody Mai. Słuchajcie, ona bardzo się stresuje, ponieważ to już nie jest kategoria pierwszy krok, tylko jakby też <laughs> taka początkowa kategoria D, ale już trochę wyżej i już jest inne ocenianie i Maja się stresuje, że ona znów coś zapomni, ale słuchajcie, za pierwszym razem, na pierwszych zawodach Maja faktycznie prawie połowę układu zapomniała. Drugie zawody już były lepsze, ona po prostu nie wykonała. Zapomniała o dwóch elementach, ale cały układ jakby zrobiła do końca, więc ja ją wspieram i mówię, że na pewno się uda. I słuchajcie, zazwyczaj tak jest, że jak człowiek się stresuje, ale coś robi i idzie dalej, no to się i tak w końcu udaje, a jeśli się stresuje i nic nie robi, nie próbuje, no to po prostu dalej pozostaje w tym samym miejscu, ale jeszcze ze stresem, więc wspieramy Maję, jedziemy na kolejne zawody. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie kciuki za Maję. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. Słuchajcie, Mesio zabrał Eliaska na pół godziny, na godzinkę, aby mogła spakować walizki. Tyle już razy to robiłam, po prostu pakowałam się na szybko i za każdym razem ja po prostu do tego nie mogę się przyzwyczaić. Cały czas nie pamiętam, co muszę spakować i cały czas, słuchajcie, w takim biegu, a ja tego naprawdę bardzo nie lubię, po prostu w pośpiechu, tym bardziej, że teraz w ciąży, jak muszę się stresować i działać na szybko, no to po prostu <laughs> czuję te większe mdłości i nudności. Tym razem jest fajne to, że Maja będzie prezentowała swój układ nie rano, ponieważ od rana jest w kategorii pierwszy krok, chyba później C i D jest dopiero o godzinie 16:40. Maja się wyśpi, będzie najedzona i mam nadzieję, że nie będzie się tak stresowała, ponieważ za pierwszym i drugim razem na miejscu musieliśmy być jakoś o godzinie 8:30 i chyba 9:00. No i to dla nas było ciężkie. Kto pamięta, poprzednim razem w Katowicach to mieszkanie było bardzo zimne, że nikt nie chciał się obudzić. Mam nadzieję, że tym razem się wszystko uda i na zawodach, i może jeszcze uda nam się coś zwiedzić. Ogólnie planowałam, że walizka będzie tylko jedna mniejsza i druga większa, ta średnia, ale jednak nie, wyszło tak, że mamy jeszcze tą większą, czyli z dwoma walizkami jedziemy. Spakowałam też ręczniki, ponieważ znalazłam fajny hotel z basenem, więc może uda nam się skorzystać. I właśnie gdy wczoraj znalazłam ten hotel z basenem, no to miało być jakby taka niespodzianka dla Mai. I oczywiście nie wytrzymałam, jej powiedziałam, ona już bardzo chciała i mam nadzieję, że może ten stres uda nam się jakoś zminimalizować tym hotelem i basenem, ponieważ Maja naprawdę uwielbia pływać. Może się jakoś trochę zrelaksuje, ponieważ wczoraj, słuchajcie, ona cały wieczór ćwiczyła, ćwiczyła ze mną, ćwiczyła z Aiszą I jak jej się nie udawało, no to widać było, że ona jest zawiedziona. I ona mówiła, nie mamo, ja nic nie umiem. Słuchajcie, Aisza policzyła, ile razy ona z nią ćwiczyła. No to wyszło, że za 10. razem, <laughs> a Mai się udało ogólnie bezbłędnie, wszystko poprawnie, dokładnie zrobić cały układ. Musimy też podlać nasze kwiatki, kaktusy. Aisza ma tu jednego kaktusa swojego. Ten <laughs> kwiatuszek jednak jest mój, bo dziewczyny niezbyt o niego dbają, tylko dbają o swoje kaktusy. Aisza dba też o swoje kwiatuszki tam na ogródku. Widzę, że te okna musimy jakoś umyć, strasznie już wyglądają, ale wydaje mi się, że musimy takiego robota po prostu kupić, żeby nam umył aż tutaj okno, bo wydaje mi się, że ja po prostu nie dosięgnę.
Już wszystko spakowane?
Tak, to jest torba Mai.
Co to jest w ogóle?
<laughs> To wszystko na zawody.
Ale ciężar.
A wiesz, teraz jedziemy na zawody w marcu, a jeszcze kolejne zawody są w kwietniu. <laughs>
Co za ciężkie dziecię teraz mamy?
Wesoło, wesoło, nie? Teraz, słuchaj, w sumie przez te zawody, no my teraz...
Wesoło. Odwiedzimy całą Polskę, tak?
Tak, teraz podróżujemy tyle, naprawdę bardzo dużo.
No.
Słuchajcie, udało się, jesteśmy w aucie, mamy godzinę 14:30 i przed nami jeszcze ponad 3 godziny jazdy, 3 godziny i 8 minut mi tu pokazuje.
Maja, odrobiłaś pracę domową z angielskiego?
Pracę domową.
<laughs> O, a chyba ona nie ma, wiesz? Chyba jej nie zadałem, mi się tak wydaje.
Zadają, zadawali.
Zadają? Maja, zadają wam?
Ferie, ferie mam.
Co to Maja ma ferie? <laughs> Maja całe życie ma ferie.
Nie no, ferie są przecież.
Tak? Naprawdę? U kogo? U ciebie?
Ferie, my jedziemy na ferie przecież.
<laughs> Nie na zawody?
Nie.
Aisza, dlaczego spakowałaś króliczkę? Ja nawet nie wiedziałam.
Bo będzie spał ze mną.
<laughs>
Mama, gdzie my przyjechaliśmy?
Eliasku, czy ty wiesz, że ty jesteś teraz mega, mega brudny? <laughs> Tak? Słuchajcie, to są ulubione chrupki Eliaska. Takie dino, Biosaurus.
Ketchupem.
Z keczupem.
A mogę chrupkę?
Damy dla Mai jedną? No jedną tylko.
No.
Proszę bardzo, to jest dino. No, naprawdę! <laughs> Ale to jest dobre, Maja!
Ja też.
Co musisz kupić?
I tak.
Słuchajcie, skręcamy na stację benzynową, ponieważ muszę chociaż jakąś gumę kupić albo coś.
O, mi uszy.
I nie jest mi dobrze. Naprawdę jakoś tak już słabo się poczułam.
Jeszcze ty.
Słuchajcie, a Mesio planował latem ogromną trasę taką, ogromny wyjazd do Tunezji autem.
A po co? A dlaczego my nie postawiliśmy?
Coś ja to słabo widzę.
Zrobisz coś takiego, że...
Maja! Słuchajcie, wcześniej bardzo lubiłam tą kanapkę z łososiem, z tym ciemnym chlebkiem, ale teraz po prostu na to nawet patrzeć nie mogę. Ostatnio polubiłam takie musy, chociaż od dawna nie jadłam. To moje ulubione. Jeszcze co Maja mówiła?
Jestem już taka duża, że...
<laughs> Nie chcę tam korzystać. Słuchajcie, ostatnio mi tak bardzo wszystkie preferencje żywieniowe się zmieniły, że sama jestem od tego w szoku i w sumie rodzina też.
O, zamek tutaj, parking.
Mama, później.
Widzisz, Mysio? Dotarliśmy nawet do ciemności, prawda?
No.
Ale musimy jeszcze...
Już jesteśmy w Wałbrzychu. Eliasku, wyspałeś się?
Moje wybór.
<laughs> Ptaszki śpiewają.
Wiosna.
Tak, i żeby coś zaliczyć, tak.
Zjeść śniadanie.
I można wtedy gdzieś pojechać i później, nie wiem, żeby Maja po prostu nie była wymęczona, prawda?
Stara kopalnia. Ja by chciałbym.
Palmiarnia. Ja bym chciała do palmiarni i Zamek Książ.
I
Zabieramy już rzeczy. Co pan powiedział?
Ostatni pokój rodziny.
Naprawdę?
Zawsze na styku.
Czyli na styk, o nie. Chyba lepiej by było, gdybym wczoraj rezerwowała, tak?
No.
A ja, słuchajcie, wczoraj poszłam spać, zapomniałam, bo ćwiczyłyśmy z Mają. I dzisiaj do Mysia mówię, już dzwoń do nich, bo sprawdziłam, wiesz, na stronie nie było już. O to chodzi. Ale jak Mysio zadzwonił, to powiedzieli, że jest jeden. I jak Mysio? Ja mam takie wspomnienie ze Szwecji, z tego hotelu.
No fajnie.
Ogólnie miałam wynająć apartamenty, ale jak widziałam, że jest hotel z basenem, no to postanowiłam, że jednak próbujemy.
A skąd ta wejście? Zobacz, pełne tam ludzi.
No to zaraz idziemy na basen. Eliasek już odpoczywa. Będziemy za chwilę sprawdzić restaurację, nie pokazałam jeszcze toalety. Taki malutki pokój. Ogólnie od dawna nie byliśmy w hotelach po prostu, prawda? Zawsze wynajmujemy apartamenty. I tu, co mnie zaskoczyło, że jest wanna. Nie prysznic, tylko wanna.
A mnie zaskoczyło, że tu są kubeczki.
Zawsze są kubeczki. Albo szklane na przykład.
A, żeby pukać.
Tak. Jedyne w Polsce muzeum porcelany. Już, już jestem. A, znalazłam lustro.
No.
Zaraz będziemy jeść. Idziemy jeść makaron.
Idziemy jeść makaron.
Elias będzie siedział w tym. Jak?
Nie, on już się nie zmieści, wiesz, nie.
Zmieści.
Nie, już.
Chcesz, Elias?
No zobacz, jaki duży pan stoi.
Nie, nie.
<laughs>
Kupimy takie krzesełko dla kolejnego maluszka.
Dla kogo? Dla kolejnego?
Dla braciszka albo dla siostry.
kto z nas najwięcej siedzi w telefonie?
Oczywiście, że ty.
Ale nie, tata.
Co, tata już od dawna jest na
A
Ale ja też.
odwyku.
ja?
Maja to w ogóle nie jest uzależniona.
Ojcie, odłóż.
Maja, jak się telefon rozładuje...
To nie możemy znaleźć.
Nie, ona nawet go nie szuka. Ona po prostu o nim zapomina.
No właśnie.
No mama, tylko kiedy mama mi powiedziała, to ja go szukałam, ale...
Tak, ja jej powiedziałam, żeby ona załadowała tak na wszelki wypadek, żeby miała na podróż.
A ja w ogóle...
Ona nawet nie chciała, tak?
Nie szukałam.
Więc Aisha, ty masz największe uzależnienie, nie my.
Ja nie. Nie.
O, jaka słodka lądka, ja też chcę.
Zaraz zobaczycie.
O, o.
A ja też.
Zbudzik budził.
Ja też, Elias.
<laughs>
Machnego.
Smacznego.
Widzisz jak?
Masiu, serio? Wszystkie oliwki. Wszystkie zjadłeś.
Idziemy na basen.
Nie było dużo.
Ani jednej dla żony nie zostawiłeś.
Ja idę na basen.
Przecież jadłeś. Jedno czy dwa.
Jedną, jedną.
Ręka do góry, kto lubi basen.
<laughs>
Ja już nie mogę doczekać.
Ja lubię.
Próbuję twoje.
Nie, nie będę tego jadł, nie mogę, bo tłusty ja jakoś nie lubię.
My jesteśmy tu sami, ale
Tak, i co? Bo wszyscy są na basenie, pływają w tej wodzie basenowej, wiesz? Mhm. Tylko ty nie pływasz.
nie może być. Nie może być.
<laughs> Eliasku, przed chwilą powiedziałeś, że objadłeś się.
Że obrzałem.
<laughs> Dobra, ja nie mówię tego słowa.
Myślałem się już.
Co?
Nabrzałem się już.
Idziemy już na basen.
Okej, panie robocie.
Ty wziąłeś moje czy co?
No nie, ja mam S, K, M, K, S, M, a ty? Pokaż. Pan pomyślał, że ty jesteś mniejszy troszeczkę.
Chyba...
No?
M, M, M.
Co? Będziesz zatrzymywała oddech? Ja mam liczyć, okej.
3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Brawo!
Pokazuję ci coś, zobacz.
Co? Sam?
On umie pływać sam.
Mama, patrz! Mama, patrz!
Dawaj.
Ja umiem pływać!
Pokaż.
Zobacz! Mama, patrz!
Sam. Widzisz, sam.
Mama, patrz! Mama, patrz, mama! Płynę do ciebie!
Dawaj.
Muszę odejść, muszę odejść.
Dawaj, raz, dwa, trzy.
A ja umiem pływać.
No Maja ostatnio nam w Egipcie nauczyła się pływać. Zobaczcie, jak pięknie. Super!
On umie pływać.
I jak dobra woda?
Zobacz, zobacz.
Mi się wydaje, że w Łodzi jest trochę taka zimniejsza, prawda?
No.
Zobacz, mama.
Widzę! Maja, daj mi. <laughs> Bierzemy twoje ulubione, tak? Orzeszki pini. Są też daktyle. Wezmę jeszcze awokado na jutro.
Krówki.
Chcesz gruszki? Eliasku, Eliasku, nie mamy noża, wiesz? Słuchajcie, po basenie byliśmy wszyscy na tyle głodni, że przyjechaliśmy do Lidla. Elias wybiera sobie bułeczkę. I ja widzę, że chce jeszcze kolejną włożyć. Ja mówię, dla kogo? On mówi, dla dziewczynów.
Dla dziewczynów.
Słuchajcie, już wróciliśmy do pokoju. Jest mi niedobrze i ogólnie chcę już do domu.
Dlaczego?
Pośmierdzicie tutaj parówkami. Naprawdę tego zapachu ja teraz nie mogę znieść. Dla mnie to jest najgorsze. Maja, specjalnie się znęcasz nade mną, tak? I ogólnie tak dziwnie jest, że ja mam nudności nieporanne, to znaczy rano też niezbyt dobrze się czuję, ale wieczorami jest po prostu strasznie, nie do zniesienia. I jeszcze jak ktoś zaczyna jeść parówki albo jakieś obrzydliwe rzeczy, no to... Majusia gotowa? Aisha jako trenerka, Maja za chwilę będzie ćwiczyła swój układ. Stresik jest, Maja? Trochę?
No, no, zaczynaj.
Tak? Już zaczynamy.
Ogromne brawa dla Oli.
Dobra.
To Majuśka.
To pierwsze miejsce.
Zobaczymy, czy się uda. Jak się nie uda, to też nic się nie stało, prawda? Może kolejnym razem, tak?
A drugie.
Zobaczymy.
Trzecie.
Ja nie mogę nic obiecać, prawda?
Jeśli nie zajmę żadnego miejsca.
No to wiesz, kochać i tak będziemy ciebie tak samo jak wcześniej, tak?
Ale mówiłam, co się stanie.
Nic się nie stanie, w twoim życiu raczej nic się nie zmieni, prawda? To będzie oznaczało, że musisz po prostu jeszcze więcej ćwiczyć, jeszcze więcej trenować, żeby się udało, tak? Słuchajcie, kończymy już tego vloga. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj.
Z nami.
Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia. Do kolejnych filmów, vlogów. Do jutra, tak? Do jutrzejszych zawodów. Pa, pa!